Miał ogromne szczęście. Kula trafiła w tytanową płytkę, którą miał wstawioną w miejsce płata czołowego.
A co on jest, kurwa, robocop?
Stosuje się takie wypełnienia, na przykład po wypadkach. Ta płytka zmieniła trajektorię kuli, jednak fala uderzeniowa była tak silna, że mogła spowodować różne zaburzenia funkcji mózgu.
A mówił coś o mnie?
On jest w śpiączce.
A kiedy się obudzi?
Może jutro, może za pół roku. Nie wiadomo.
Mogę zostać jeszcze na chwilę z przyjacielem?
Proszę.
To ty skurwy...
Spędza pan tyle czasu przy nim. To pewnie ktoś bardzo ważny dla pana. Przyjaciel.
Tak. Najlepszy kumpel.
Co on taki czerwony na twarzy?
Jest uczulony na pyłki.
Kiedy się obudzi, będzie musiał radykalnie zmienić styl życia. Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach.
Ma pani na myśli narkotyki?
Chyba nie chcemy, żeby kolega zamienił się w jarzynę.
Nie, skąd?